Finish him!
Dobry wieczór wszystkim. Witajcie w kolejnym odcinku na kanale Gamers World. Dziękuję, że jesteście, dziękuję za subskrypcję, za lajki, za komentarze, jesteście świetni. To przynajmniej ym, daje mi moc do robienia tego, co nadal robię. E, więc dziękuję wszystkim. A dzisiaj do wygrania znowu będą, będzie w sensie jedna gra na P S jeden oraz dwa pudełka. Może ktoś będzie potrzebował, może nie. Więc chciałbym Wam pokazać mój dzisiejszy zakup. Pierwszy z nich to są dwie gry, które zakupiłem w Kringloop Winkel, czyli tak ogólnie w tym charity shop, e, który dobrze znacie tutaj w Belgii. Widzieliście w bodajże trzecim odcinku. Jest to gra Assassin's Creed Brotherhood.
Gdzie lecimy?
Książeczki, wszystko jest na miejscu, tak jak być powinno. E, kochani, ta gra kosztowała mnie trzy euro i tutaj nawet nie negocjowałem z nimi, bo po prostu no nie było sensu tak naprawdę. Druga z nich to jest Assassin's Creed Revelations, którą też zakupiłem za trzy euro. O, książeczka, wszystko jest ok. Płytki też w jak najlepszym stanie, także nie było sensu tam z nimi dyskutować, chociaż że czasami tak robię. Drugi zakup, który dzisiaj właśnie został odebrany przez moją córkę, bo akurat było to w miejscu, gdzie ona mie- mieszka, a ode mnie było to jakieś trzydzieści kilometrów, więc odebrała to za mnie, więc Nati, dziękuję Ci ślicznie za to, że odebrałaś dla mnie te sprzęty. E, Pierwsze, co było w tym zestawie, który zakupiłem za dwadzieścia pięć euro od typa, jest to padzior na P S A trójkę, czerwony, którego akurat właśnie jeszcze nie miałem, więc bardzo fajnie. Nawet nie wiem, czy to jest ogólnie oryginalny pad, czy nie, ale wydaje mi się, że chyba tak. No właśnie, na czwórce można to było bardzo łatwo sprawdzić, z, ze względu na to, że na napadach od czwórki ten Sony, jeżeli pad jest nieoryginalny, nigdzie nie, nigdy nie będzie na środku tego pola, więc tutaj nie wiem tak naprawdę, czy to jest oryginał, czy nie, ale padzik jak najbardziej, jak najbardziej fajny. Więc do tego pada oczywiście były też gry, yy, które ten gościu sprzedawał. Pierwsza z nich niestety, no nie patrzcie na to, nie mam pojęcia, co on tutaj z tym zrobił, ale jest to taka jakaś klejąca się emulsja pod tym, nie wiem, co to jest i też nie chcę wiedzieć tak naprawdę, ale kupię sobie po prostu pudełko do tego i będzie git. Jeżeli chodzi o same płyty, wszystkie sprawdziłem, wszystkie płyty są jak najbardziej w, w rewelacyjnym stanie, więc to jest akurat całkiem spoko. Więc tutaj mamy Residenta szóstkę, później mamy Call of Duty Black Ops jeden na Playa trójkę, też z książeczką, full wypasik, jak najbardziej ok.
Uncharted trzy Drake's Deception. To akurat właśnie jest też gra, którą posiadam już razy dwa tak naprawdę, więc to już jest trzecia wersja, którą zdobyłem. I też oczywiście ze wszystkimi książeczkami, więc fajnie, bo będzie na wymianę, albo po prostu wystawię ją sobie na, na Tweedehands, naszym belgijskim marketplace, czy tam O L X-ie, jak to zwał, to zwał. Grand Theft Auto cztery, mapka, aczkolwiek tutaj brakuje książeczki. Chociaż nie wiem właśnie, czy była, ale wydaje mi się, że była książeczka, bo mam już tą czwórkę też i wydaje mi się, że książeczka też do tego jak najbardziej tam jest. Cholera jasna, no tak, nie mogę kłaść ich na tego resia, bo się inaczej wszystkie przykleją do tego gówna, które tam jest przyczepione. E, następna gra to jest Need for Speed Shift. O, tutaj mam akurat Used Games, P S trzy Need for Shift. Tu też muszę pościągać później te naklejki z tego wszystkiego, ale to też już wpadło. FIFA czternaście, czyli tak naprawdę no dla tego, kto nie... O, a tu znowu jest napisane Resident Evil sześć. Także nie wiem, czy to w ogóle nie była okładka z tego właśnie resia i ten gość jej po prostu nie podmienił. Tutaj akurat książeczki chyba nie ma, tylko są jakieś reklamy śmieszne. I nie wiem, czy w ogóle w fifach te książeczki tak naprawdę też były, czy nie były, ale mniejsza z tym. Grand Theft Auto piątka. Standard oczywiście przez każdego kochana i lubiana. I tutaj właśnie taka niespodzianka. Gościu zakupił tą grę dosłownie na premierze i tutaj dostał nawet z tego potwierdzenie. E, przepraszam, nie na premierze, bo premiera była bodajże we wrześniu, a on ją zakupił drugiego listopada. G T A pięć, <laughs> jakieś tam potwierdzenie. Ogólnie fajnie, żeby to mieć. Z tym, że premiera właśnie była we wrześniu, jak się nie mylę, e, tego właśnie roku dwa tysiące trzynastego. Ale git jak git, fajnie, że coś takiego jest, jakieś tam potwierdzenie. Tutaj mamy Madden N F L dwa tysiące dwanaście. Fajnie, że w wersji angielskiej, zawsze to lubię. Także płytka i wszystko jest ok, jak najbardziej. Później, kochani, mamy Hitmana, e, Absolution. Tutaj właśnie też, no kurde, to mnie tak irytuje, że to jest dramat totalny. Nie wiem, czy też tak macie, jak macie właśnie na tych opakowaniach takie dziwactwa. To jest, dla mnie to jest normalnie tak jak drzazga wokół, nie? To jest coś, coś, coś niesamowitego. Nienawidzę tego, aczkolwiek e, płytka jest jak najbardziej w super stanie, więc jedyne co, to trzeba będzie po prostu też znowu zobaczyć, czy są jakieś fajne pudełka, e, żeby to wymienić, nie? Tutaj mamy Raymana Origins.
W wersji chyba też angielskiej, tak? Nie, jednak nie. W wersji niderlandzkiej, no niestety. Zawsze to jednak swoją wartość traci. Każda gra, która jest w języku yy, danego kraju i nie jest po angielsku czy po, po amerykańsku, jest niestety yy, mniej ceniona, jeżeli chce się ją sprzedać. Tu jest akurat wersja angielska, także to już jest super. Mamy Aliens versus Predator, gdzie płytka też jest, książeczka oraz wszystko, co potrzebujemy do tej gry. Będę musiał sprawdzić właśnie, jeżeli chodzi o ceny tych gier na eBayu, bo tego jeszcze nie robiłem. No i teraz najgorsze moje zaskoczenie i najgorsze, co mogło mnie spotkać w tym przynajmniej sezonie, jest to, że tak naprawdę między nami, szczerze mówiąc, kochani, cały ten zestaw kupiłem ze względu na tego Men in Black Alien Crisis. A, a okazuje się to, moi drodzy, że no właśnie, Motorstorm Pacific Rift, a nie żadne Men in Black. Więc będę musiał sobie do tego jak najbardziej jeszcze dobrać płytę, bo tutaj zostałem, yy, mało mówiąc, po prostu troszeczkę wydymany, ale no to nic. Tutaj już nie chodzi o to, że yy, mój błąd jest właśnie też tego, że, znaczy mój błąd, chodzi o to, że tak, no ludzie, którzy przyjeżdżają i te gry przywożą z innych miast, yy, czasami jest to pół godziny, czasami są to dwie godziny, więc po prostu za cenę typu dwadzieścia pięć euro za zestaw taki, który tutaj widzicie razem z padem, no nie są to jakieś tam ogromne pieniądze po pierwsze, więc tak ogólnie jest to też trochę kwestia zaufania może z mojej strony, może to też jest głupie. Z drugiej strony po prostu wiecie, jak to jest, człowiek wsadza sobie grę do, do konsoli, inną grę z konsoli wkłada do pudełka innego, no i właśnie się dzieją takie później rzeczy, że dostajesz w pudełku grę, która tak naprawdę do tego pudełka nie należy. No i tak się zdarza. No, mój pech. W każdym bądź razie, kochani, teraz tak. Mam tutaj Harry Pottera na Play jeden. To jest oczywiście w wersji niderlandzkiej, więc nie wiem, jeżeli ktoś chce ją, to jak najbardziej mogę ją wysłać. Oczywiście jedyne, co pokrywacie, to koszty przesyłki. Jest to Harry Potter w wersji całkiem spoko, tam jest parę takich rysek, aczkolwiek nie jest to jakaś tam tragedia. Jest to na pewno gra, którą można sobie jeszcze odpalić. Do tego jest tutaj jeszcze pudełko od na przykład G T A pięć w super stanie, aczkolwiek no bez gry i bez książeczki. Jest też FIFA dwadzieścia, jeżeli ktoś by potrzebował, też same pudełko bez płyty.
Więc tak, jeżeli ktoś to potrzebuje, jak najchętniej mogę to komuś wysłać. Jedyne co to oczywiście koszty wysyłki i jedziemy. Kochani, w następnym odcinku będą do wygrania oczywiście też gry. Więc jutro, jutro ogólnie o godzinie dziewiątej trzydzieści z rana jadę po Playa dwójkę w oryginalnym, w oryginalnym kartonie z jakimiś tam właśnie jeszcze grami i tak dalej. Także jutro wam to wszystko pokażę. I od razu w tym odcinku wepnę też dwie gry, które, które po prostu będą do, do oddania tak naprawdę. Więc co jeszcze mogę powiedzieć? Trzymajcie się cieplutko. Dziękuję za oglądanie, dziękuję za subskrypcję, dziękuję za komentarze oraz za lajki. Trzymajcie się cieplutko. To już ostatni odcinek z choinką na tle, więc już następnym razem pewnie będziemy to robić tam, gdzie jest Telemundo. Będziemy sobie tam nagrywać z tej strony. Więc kochani, trzymajcie się. Dziękuję, że jesteście. Essa!